Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. 1000 IBU, a w nim Grupa Żywiec nie chce sprzedać browaru Namysłów. Grupa Żywiec chce zlikwidować browar Namysłów. To różnica. Musiałem sobie pewne rzeczy przemyśleć i ułożyć w głowie. To nie są jakieś rzeczy, które ja się dowiedziałem od jakichś moich informatorów i tak dalej. To są rzeczy, które sobie przemyślałem przez <laughs> te kilka godzin od kiedy, kilkanaście godzin od kiedy gruchnęła wiadomość o tym, że Grupa Żywiec zamierza wygasić produkcję. Pojawił się taki film burmistrza Namysłowa, w którym pan burmistrz mówi, że są dwie dobre wiadomości. Jedna dobra wiadomość jest taka, że marka Namysłów nie znika z rynku, a druga, że już prowadzone są rozmowy z inwestorami. Albo pan burmistrz został wprowadzony w błąd, albo chciał usłyszeć to, albo usłyszał to, co chciał usłyszeć. To, że marka Namysłów nie znika z rynku, to nie jest dobra wiadomość. To jest właśnie bardzo zła wiadomość. Bo inwestor, który mógłby zainwestować w browar Namysłów, i zakup browaru Namysłów ma sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy kupi się go razem z markami piw warzonymi w browarze Namysłów. Znamy przykład browaru arcyksiążęcego browaru zamkowego Cieszyn. Jakim problemem dla nich jest, że Grupa Żywiec wyciągnęła wcześniej z browaru markę Brackie i warzy ją w Żywcu, podszywając się pod Brackie, które było przez dziesiątki lat warzone w Cieszynie. Cieszyn nic z tym nie może zrobić. Znaczy jest w sporze jakimś, ale jest to problematyczne. Dlatego pojawiła się marka Cieszyn Herbowe. Jeżeli ktokolwiek chciałby kupić browar w Namysłowie, to chciałby go kupić z markami Namysłów Pils, Zamkowe, Rycerskie, Złoty Denar i tak dalej, i tak dalej. Tylko wtedy to ma sens. Osobną kwestią jest, czy jest ktokolwiek chętny na zakup browaru w Namysłowie. Powiem tak.
Słabo to widzę. Dlaczego? Dlatego, że rynek w Polsce się bardzo skurczył. W 2018 roku przed pandemią roczna produkcja w Polsce wynosiła niecałe 41 milionów hektolitrów. 40,93 miliona hektolitrów. To jest, uwaga, hektolitr to jest 100 litrów, czyli to było 4 miliardy litrów. Wtedy produkowaliśmy tak dużo piwa, że jakby to policzyć na półlitrowe butelki, moglibyśmy każdemu mieszkańcu, człowiekowi na ziemi dać jedną butelkę i w polskie piwowarstwo by dało radę. Nie? W 2024 produkcja skurczyła się do 34 milionów hektolitrów. Do 34, 40 prawie 1. To jest potworny spadek. To jest spadek rzędu 20%. No nie całych, ale prawie że. Dodajmy, że w tych 34 milionach już jest jakieś pewnie 3 miliony piwa bezalkoholowego. Więc produkcja spadła dramatycznie. W związku z tym wszyscy gracze na rynku mają wolne moce produkcyjne. Oczywiście można powiedzieć, że od tego czasu Grupa Żywiec zamknęła już Leżajsk, ale nie ma nikogo, kto potrzebowałby wolnych mocy produkcyjnych. Nie ma takiej potrzeby, tak? Ani kompania piwowarska nie ma takiej potrzeby, ma 3 browary, w zupełności im to wystarcza. Ani Carlsberg Polska ma 3 browary, w zupełności im to wystarcza. Wanpur. Wanpur ma browarów chyba 4 lub 5. Rakszawa, Łomża, Jędrzejów, Zabrze, Braniewo. 5. Podejrzewam, że Wanpur by chętnie też coś zamknął. Więc szansa na to, że Wanpur kupi Namysłów, no jest moim zdaniem nierealna. Jest jeden podmiot tak naprawdę, który mógłby być zainteresowany teoretycznie zakupem Namysłowa, tylko że z kolei dla niego Namysłów jest zbyt mały. Albo Namysłów to za mało. Mam na myśli grupę Maspex. Grupa Maspex ma w swojej ofercie alkohole mocne, ma w swojej ofercie napoje, soki i tak dalej, i tak dalej. Ma chyba wody, w sumie nie wiem, czy wody ma. W każdym razie piwo by im pasowało, ale sam Namysłów to jest dla nich nie jest biznes. Jakby oni mogli kupić całą grupę Żywiec, to może by to rozważyli.
Pytanie, czy ich by było na to stać. To jest zupełnie inna kwestia. Ale powiedzmy, że Maspeksowi mogłoby zależeć na to, na tym, żeby wejść w rynek piwowarski. Szansa na to, że pojawi się prywatny inwestor, który po prostu z miłości do Namysłowa, do tradycji browarniczych i tak dalej, i tak dalej, zainwestuje w browar Namysłowie, jest niewielka. Dlaczego? Bo to z kolei jest za duży browar. Browar w Namysłowie ma prawdopodobnie moce produkcyjne około 1 miliona hektolitrów. Dla porównania Cieszyn ma pewnie 10 razy mniej. A przed sprzedażą to produkował pewnie może i 15 razy mniej niż Namysłów. Także to jest zupełnie inna skala. Nie ma takiej możliwości, żeby przyszedł ktoś z dużymi pieniędzmi, to sprawa idzie w setki milionów złotych, dlatego że Grupa Żywiec za Namysłów i Braniewo zapłaciła pół miliarda, 500 milionów złotych. No i w zasadzie można sobie zadać pytanie, to po co oni go kupowali? Bo był na sprzedaż. Bo był na sprzedaż. Gdyby oni nie kupili, to kupiłby ktoś inny. A na to sobie już nie mogli pozwolić. Uznali, że skoro mają zysk, to można ten zysk, żeby nie płacić podatku, przeznaczyć na zakup Braniewa i Namysłowa. Braniewo też chcieli zamknąć, no ale jakoś tam się znalazł kupiec w postaci Van Pura. Drugi raz chcieli Braniewo zamknąć. I jakoś to Braniewo przetrwało. Natomiast jeżeli chodzi o Namysłów, moim zdaniem strategia jest taka. To nie jest tak, że ten browar nagle był nierentowny, że on był jakiś tam stratę przynosił. Nie sądzę. Podejrzewam, że po prostu można zarobić więcej, jeśli się go zamknie. Ale nie odda się tego ułamka rynku, za który odpowiada na przykład Namysłów Pils, jakieś tam zamkowe, tam już chyba nic więcej nie jest warzone, nie? Jeżeli nawet ten browar produkuje jakieś, nawet jeżeli nie produkuje pełnego miliona hekto, tak? Jeżeli produkuje, dajmy na to 500 tysięcy hektolitrów, tak? Pół miliona hektolitrów. To i tak, i tak pół miliona hektolitrów to jest ile? 3% rynku? No jakoś tak, tak? Oni nie mogą sobie pozwolić na to, żeby oddać komuś 3% swojego udziału w rynku.
Ich pomysł jest inny. Skoro tak się skurczył rynek, Grupa Żywiec ma moce produkcyjne prawdopodobnie bez Namysłowa na poziomie 12 milionów hektolitrów. Browar Żywiec 5,5 miliona, Browar Warka 3,5 miliona, to jest już 9 milionów i Elbląg 3 miliony. No i do tego był jeszcze Namysłów milion. I teraz bez problemu mogą zamknąć Namysłów i przenieść produkcję Namysłowa czy do Żywca, czy do Warki, czy wszędzie w zasadzie. Bo co to dla nich za problem? Dlatego fakt, że oni mówią, że marka pozostanie na rynku, jest najgorszą możliwą wiadomością. Bo to znaczy, że oni nie chcą sprzedać browaru. Oni chcą sprzedać majątek browaru. Zresztą otwarcie to komunikują w swoim komunikacie, gdzie mówią, że prowadzą rozmowy z inwestorami na temat sprzedaży aktywów browaru. Nie browaru, nie przedsiębiorstwa całego. Nie, aktywów. Nieruchomości, sprzętu. A marka ma zostać w grupie Żywiec. I ma być warzony Namysłów Pils z Warki, z Żywca, a może nawet z Elbląga, jakby się tak super sprzedawał. I teraz oczywiście może być tak, że ludzie powiedzą, no nie, no nie róbcie z nas wariatów, tak? Nie będziemy kupować Namysłowa z Elbląga. No i się okaże, że ta produkcja będzie spadać, spadać, spadać. Zamiast pół miliona hekto na przykład za 3 lata będzie 100 tysięcy i w ogóle zaorają tą markę Namysłów. Nie o to chodzi. Ważne, żeby nikt tej marki nie przejął. Ważne, żeby tego nie przejął Van Pur, ważne, żeby tego nie przejął, dajmy na to, Carlsberg, żeby nie przejęła tego kompania piwowarska. O to chodzi. Więc niech nikt się nie łudzi, że Grupa Żywiec chce sprzedać browar w Namysłowie, żeby tam nadal było warzone piwo. Prawdopodobnie oni to sprzedadzą komuś, kto będzie chciał tam zrobić deweloperkę. Lofty, może co wolno wyburzyć, to wyburzy i postawi nowe budynki. Najbardziej optymistyczny scenariusz jest taki, że może powstanie tam jakiś browar restauracyjny, tak jak w browarach warszawskich, zamkniętych przez Grupę Żywiec. Ale może być też i tak, że sprzedając browar w Namysłowie będzie zaznaczone, że nie wolno tam nigdy warzyć piwa. No, może będą tak łaskawi, że powiedzą, że można tam do jakiegoś poziomu, tam nie wiem, 5000 hektolitrów to se możecie warzyć tam, nie? Browar restauracyjny czy tam rzemieślniczy może powstać, ale nic więcej. Także nie wierzcie w to, że Grupa Żywiec chce komukolwiek sprzedać browar. Grupa Żywiec chce zlikwidować, zniszczyć, zaorać i posypać wapnem. Najlepiej, żeby tam po prostu nigdy nie było warzone piwo. Nie wierzcie w to, że oni mają jakiekolwiek, że oni szukają inwestora dla tego browaru. Nie szukają żadnego inwestora. Tak naprawdę jedynym, co my możemy zrobić, to sprawić, żeby koszty zamknięcia tego browaru były dla Grupy Żywiec jak najwyższe. Żeby pisać skargi do UOKiK-u, że ja, póki co jeszcze nie. <laughs> Spokojnie, hold your horses, tak? Nie, jeszcze nie klikajcie, tak? Jak już przestaną warzyć w Namysłowie, a piwo Namysłów Pils będzie nadal na rynku, to wtedy należy pisać, że to jest wprowadzanie klienta w błąd. Bo czym innym jest, znaczy bardziej zniuansowaną sytuacją jest, jeżeli Grupa Żywiec warzy piwo brackie, no bo może mówić, w Krakowie też jest ulica Bracka, tak? Na Brackiej pada deszcz. Mogą palić głupa, ale w przypadku marki Namysłów nie mogą powiedzieć, że to nie jest oszukiwanie klienta. To jest wprowadzanie klienta w błąd. Bo on kupując piwo Namysłów myśli, że kupuje piwo z Namysłowa. Tylko że problem polega na tym, że jak zamykali Leżajsk, to ja mówiłem dokładnie to samo. Nie ma szans, żeby browar Leżajsk przetrwał. Jedyne, co możemy zrobić, to żeby to było kosztowne dla Grupy Żywiec. I wiecie, jak to jest kosztowne? W ogóle to nie jest kosztowne. Warzą sobie piwo Leżajsk. Powiem wam, byłem w szoku, będąc teraz w Bieszczadach w poprzedni weekend, jak zobaczyłem plafony Leżajska, Leżajsk w ofercie jakichś knajp. Mówię, serio? Leżajsk? Po tym wszystkim? To jest nieważne. Ludziom to koło dupy lata. Nikt się nie zastanawia. Pamiętacie, jak posłowie PiSu, czy tam Solidarnej Polski, czy Suwerennej Polski, minister ówczesny, wiceminister sprawiedliwości Warchoł się wypowiadał, że oni zniszczą grupę Żywiec, nie pozwolą im, bo to jest wprowadzanie w błąd. I co? I jajco, i nic. I grupa Żywiec się nauczyła, że pokrzyczą, pokrzyczą i zapomną. A my będziemy Leżajsk zważyli w warce. Mogą nam... O.
Tak właśnie postępuje Grupa Żywiec. To nie jest tak, że ten browar przynosił straty. Podobno się chwalili jeszcze jakiś czas temu, że on w ogóle jest najbardziej efektywny ze wszystkich. Problem polega na tym, że do którego browaru Grupy Żywiec nie pojedzie, to zawsze ten jest najbardziej efektywny. Jak byłem w Elblągu, to mi też tak mówili. Notabene Elbląg jest moim zdaniem następny na liście. Dlatego, że to jest też browar w miarę w centrum, to jest też browar zabytkowy, to pewnie są jakieś tam problemy. No, może go ratuje to, że geograficznie to ma sens, tak? Bo będą mieli jeden browar na południu, jeden browar w centrum, jeden browar na północy. Może im to się jakoś tam spina, chociażby logistycznie, na paliwie oszczędzą, tak? Ale tutaj dobre drogi to... Także nie wierzcie w to, nie łudźcie się. To też mówię do mieszkańców Namysłowa, mówię to do burmistrza. Nie łudźcie się, że oni szukają inwestora dla tego browaru. Im szybciej się pozbędziecie złudzeń, tym może większy ból będzie musiała Grupa Żywiec poczuć, zamykając browar w Namysłowie. Bo to jest granda. Bo oczywiście tamte opowieści o 700 latach historii to jest wszystko dęte, tak? Ale jest to jednak zabytkowy browar. Jest to browar z XIX wieku. Tak samo zabytkowy jak Żywiec, jak Cieszyn, jak Tychy, jak wiele innych. I ten właśnie browar zostanie z premedytacją zlikwidowany. Nie będzie tam żadnego inwestora branżowego. Tam może być co najwyżej deweloperka, może jakiś hotel, nie wiem, z browarem restauracyjnym. I to jest tyle. I to jest tyle. No prawda jest taka, że największym niestety szkodnikiem branży piwowarskiej w Polsce jest Grupa Żywiec, Heineken. Mają na koncie browary w Bielsku Białej, w Radomiu, w Łańcucie, Heweliusz w Gdańsku, Kujawiak w Bydgoszczy. Braniewo dwa razy próbowali zamknąć, na szczęście browar działa. Cieszyn, na szczęście browar działa. No i teraz do tej listy doszedł Leżajsk niedawno, no i Namysłów. Pewnie jakiś dziesiąty też by się jeszcze znalazł. Ja rozumiem, że kapitalizm, ja rozumiem, że hajs się musi zgadzać, ale to tutaj nie ma, to nie jest żadna tam, że my już tutaj umieramy, nie ten. Nie. Ktoś za to dostanie premię. Bo powiedzą, popatrzcie, udział w rynku prawie nie spadł, A pozbyliśmy się 100 pracowników, my im zapłacimy te odprawy, żeby byli szczęśliwi. Zapłacimy im, ale już w 2027 już nie będą nam obciążać wyniku finansowego. Zarobiliśmy na nieruchomości. No premia się należy. Ewidentnie. Także niestety Grupa Żywiec planuje zamknąć, zlikwidować, a mówiąc poetycko, zniszczyć browar w Namysłowie. Jednocześnie bezczelnie zamierza nadal warzyć piwo Namysłów w innych swoich browarach, dlatego, że może, że nie spotkał ich żaden bojkot konsumencki, jeżeli chodzi o markę Leżajsk, Królewskie i tak dalej. Niestety. Ale przynajmniej możemy sprawić, żeby za to zapłacili więcej niż im się wydaje. Żeby im nie poszło tak łatwo, jak im się wydaje, że pójdzie. Niestety, to smutna wiadomość, ale chyba lepiej znać prawdę niż żyć złudzeniami. Że przyjdzie inwestor, że pojawi się ten. Nie pojawi się. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.